Cześć, tu Marcin, wy jesteście na kanale Motolab. Dzisiaj zobaczycie oponę, o którą często pytacie w komentarzach. Poznacie też oponę, którą ja z kolei miałem dosyć dobrze okazję poznać jeżdżąc samochodem. Będzie to Hankook Ventus Prime cztery. Zaczynamy. Zanim tradycyjny punkt kanału Motolab, czyli jak ta opona wygląda, jakie ma technologię, to zaczniemy od rysu historycznego. Często w komentarzach prosicie mnie, żebym pokazywał Wam opony po jakimś dłuższym przebiegu. Ten zestaw kół trafił do mnie z samochodu, który przerabiałem do motorsportu, czyli zostały wrzucone sliki, dużo szersze felgi. Natomiast ja tą Mazdę w tym roku wykorzystuję jako samochód do zapoznania z trasą i potrzebowałem opony w stylu touringowym, czyli opony, która nie będzie męcząca w trasie, ale też będzie w stanie dynamicznie pomóc mi zrobić zapoznanie z trasą. Więc te opony są z połowy dwudziestego drugiego roku. Ja na nich przejechałem około pięciu tysięcy kilometrów. Myślę, że ich przebieg to jest w okolicach piętnastu do dwudziestu tysięcy kilometrów. I to, co na pierwszy rzut oka widać, to to, że opona nie jest mocno zużyta. Co mam na myśli? No, przede wszystkim nie jest poząbkowana, zużycie jest równe, to też świadczy o dobrej geometrii samochodu i właściwie wygląda podobnie jak nowa. Jeżeli chodzi o jej konstrukcję zewnętrzną, to już widzieliście w materiałach ze studio, że mamy tutaj taką zdecydowanie dużo bardziej sztywną ściankę boczną. W większości rozmiarów, z którymi się spotkałem, mamy również rant ochronny i to są takie atrybuty często właśnie opony aspirującej do opony sportowej. Oczywiście nie jest to opona typowo sportowa, ale jest to taki typowy przedstawiciel z gatunku touringowego, czyli do po prostu dynamicznego przemieszczania się w trasie. Jeżeli chodzi o samą konstrukcję bieżnika, to on, bieżnik oczywiście jest asymetryczny. Cztery rowki obwodowe, to pomaga w odprowadzaniu wody. Mamy tutaj bardzo dobrą ocenę właściwie w większości rozmiarów, jeżeli chodzi o trakcję na mokrym, bo ocena A na karcie europejskiej. Co ciekawe, to jest takie rozwiązanie, które znamy między innymi z Turanzy sześć od Bridgestone, czyli takie bardzo delikatne nacięcia, które odpowiadają za mikrodrenaż. To, co również jest interesujące, to nacięcia po stronie wewnętrznej, które zwężają się w stronę zewnętrzną. Mam nadzieję, że jest to zrozumiałe. Chodzi o to, by minimalizować hałas. I myślę, że Mazda M X pięć jest dobrym narzędziem do badania tego, bo z racji soft topa, brak, braku sztywnego dachu, po prostu w tym samochodzie sporo słychać, a opon akurat może niekoniecznie. Jeżeli chodzi o minimalizowanie głośności, to być może na tą dobrą ocenę wpłynął również fakt zastosowania takich ym, prążków na bocznych klockach bieżnika. Ich celem jest po prostu absorbowanie fali dźwiękowej. Ostatnia rzecz, którą akurat w tym przypadku myślę, że dosyć dobrze widać. To ujęcie zaczęliśmy od zużycia opon i tutaj została zastosowana ciekawa technologia, ponieważ klocki bieżnika są pofazowane. Co to oznacza? To oznacza to to, że jeżeli spojrzymy na bieżnik w przekroju, to każdy z tych klocków, każde z tych żeber ma kształt trapezu. Dzięki temu opona mm, dużo lepiej pracuje w zakręcie. Co to oznacza? Podczas tradycyjnej jazdy na wprost oczywiście opona pracuje prostopadle. Natomiast jeżeli przykładamy wektor siły boczny, no to wtedy bieżnik zaczyna pracować. Jeżeli bieżnik jest nacięty prosto względem podłoża, to klocki bieżnika ulegają deflacji, co z kolei później widać na zużyciu, które jest nierówne. To chyba tyle słowem wstępu, bo Was pewnie interesuje, jak ta opona radzi sobie na drodze. Mamy tutaj kręty odcinek, więc już nie przedłużamy i wsiadamy do miaty. Zacznijmy od rozmiaru. Ten samochód jest wyposażony w opony dwieście piętnaście na czterdzieści pięć siedemnaście. Subiektywnie dodam, że jest to według mnie jeden z lepszych rozmiarów właśnie do Mazdy M X pięć N C. Z jednej strony dający dużo lepszą przyczepność w zakręcie, a z drugiej strony nie wpływający negatywnie na zużycie paliwa. I może od tego zużycia paliwa zaczniemy, bo mam już tutaj pewne doświadczenie. Generalnie jest na pewno dużo bardziej ekonomicznie niż miało to miejsce na oponach, na których jeździłem wcześniej w tym samochodzie, w większej szerokości. Jest to ciężko porównywać jeden do jednego, bo tak jak śledzicie ma- materiały, no to w tym samochodzie właściwie od szesnastek do osiemnastek były różne opony, więc różne zużycie. Natomiast w tym momencie, jeżeli chodzi o jazdę w trasie, prędkość autostradowa to jest w okolicach siedem i pół litra, co uważam, że jest bardzo dobrym wynikiem, zważywszy na to, że w tym akurat egzemplarzu jest dosyć krótki dyferencjał. Szybki slalom. I tak jak mówiłem w studio, mamy tutaj sztywną ściankę boczną. Ta sztywna ścianka oczywiście pomaga, jeżeli chodzi o czucie tego, co się dzieje pod kołami. Po prostu mamy dużo lepszą percepcję na kierownicy i czujemy, kiedy pojawia się na przykład podsterowność. Ale warto też nadmienić, że nie jest to typowo sportowa konstrukcja z wadami sportowej konstrukcji. Często jest też tak, że usztywniając karkas, producenci muszą po prostu dorzucić więcej materiału. To z kolei wpływa na zwiększenie masy opony i ogólnie gorszy performance, również gorsze zużycie paliwa. Więc w tym przypadku wydaje mi się, że jest zastosowany bardzo dobry kompromis i jeżeli chodzi o taką dynamiczną jazdę, o której cały czas rozmawiamy, no to problemów nie ma. Jeżeli chodzi o trakcję w zakręcie, to mamy dwie patelnie. Teraz postaram się je przejechać ambitniej. Trochę syf na wejściu, typowo rajdowe warunki, natomiast opona bardzo dobrze generuje trakcję. Jak na oponę, która nie ma mocnych aspiracji sportowych, bo pamiętajmy, że jeżeli chodzi o tego typu emocje, no to Hankook ma w swoim portfolio inne modele, ale jeżeli rozmawiamy o oponach touringowych, to jest bardzo dobrze. I co ważniejsze, mieszanka nie jest zbyt twarda, więc da się pojechać dynamicznie już, jak ja to często mówię, od pierwszego metra. To, czego mi się niestety nie uda Wam dzisiaj pokazać, to trakcja na mokrym. I wspominałem już na początku tego filmu ocenę A. Jeżeli chodzi o trakcję na mokrym, to oczywiście jest bardzo dobra ocena. I rzeczywiście, jeżeli chodzi o jazdę na wprost, przyspieszanie i hamowanie, ta opona na mokrym jest bardzo dobra. Ale przy pokonywaniu zakrętów na mokrej nawierzchni ta opona ma podobną tendencję do wszystkich opon asymetrycznych, czyli tych, które nie są ponacinane pod kątem. Opony kierunkowe w takich warunkach dają bardziej równą przyczepność na, jadąc na wprost i jadąc w zakręcie. Tutaj jest tak, że rzeczywiście przy wjeżdżaniu w zakręt ta opona delikatnie zaczyna się uślizgiwać. Natomiast jest to, raz jeszcze podkreślę, cecha wszystkich opon asymetrycznych. Wiem, że ten argument być może nie trafia do wszystkich, ale trzeba wspomnieć, że jest to opona, która jest również przystosowana do aut elektrycznych. Świadczy o tym piktogram na ściance bocznej. No i y, cała konstrukcja. No wiadomo, że samochód elektryczny z jednej strony jest y, cięższy, więc ta opona musi być sztywna, ale z drugiej strony jej waga nie może być na tyle duża, żeby nie wpływać negatywnie na zużycie energii. Więc y, nie należy się bać tych piktogramów. Uważam, że to, że opona jest przystosowana do aut elektrycznych, to w samochodach konwencjonalnych również wpłynie na plus, szczególnie jeżeli szukamy dobrej trakcji od pierwszego metra i dłuższych przebiegów. Podsumowując, dla kogo jest opona Hankook Ventus Prime cztery? Przede wszystkim jest dla kierowców, którzy lubią dynamiczną jazdę, natomiast bez tych niepotrzebnych dodatkowych kosztów. A mam tu na myśli większe zużycie paliwa, większa głośność czy mniejszy komfort. Jestem ciekaw waszego zdania, jeżeli jeździcie na tych oponach, to dajcie znać w komentarzu, co o niej sądzicie, czy to się pokrywa z moimi opiniami i dajcie oczywiście też znać, jaką kolejną oponę chcielibyście zobaczyć w teście drogowym. Ja z tego miejsca już będę się z wami żegnał. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.